Są muzea, których odwiedzenie jest prawdziwą atrakcją. Do ich listy dołączyło Muzeum Karkonoskie w Jeleniej Górze. Obiekt, którego nie powstydziłaby się żadna z europejskich stolic. Nowoczesna aranżacja wnętrz, wystawy nasycone multimediami, interaktywne stanowiska. Ruch, dźwięk i światło to coś, co uwielbiają w nowoczesnym muzealnictwie mali i duzi widzowie. Symbioza tradycji z nowoczesnością zadziwia już przy wejściu. Ogromny szklany hol kryje oryginalnych rozmiarów chałupę karkonoską. Tuż obok zaskakuje sztuka współczesna, susząca się pod sufitem bielizna z delikatnego szkła. Zanim jednak opowiemy o tym, co i jak Muzeum Karkonoskie prezentuje, poinformujemy, iż z myślą o najmłodszych gościach przygotowano specjalną salę. Dzieci mogą tu odpocząć, wyżyć się twórczo na małym i dużym formacie. A w międzyczasie obejrzeć świetnie zrobiony komiks o historii Jeleniej Góry. Hitem Muzeum Karkonoskiego jest wystawa poświęcona historii Jeleniej Góry. To zdumiewające, jak wiele niesamowitych opowieści nagromadziło się w tym mieście przez stulecia. Multimedialna wystawa działająca na wszystkie zmysły i prowokująca do aktywności opowiada o jego tajemniczych początkach. Największe zainteresowanie budzą czasy świetności miasta. Jego mieszkańcy, wzbogaceni na handlu płótnem, wiedli bowiem zaskakująco światowe życie. Pokazuje to zjawisko specjalnie dobudowana do bryły muzeum kamieniczka mieszczańska i otworzony w niej salon bogatego jeleniogórskiego patrycjusza.
W Jeleniej Górze najbogatszą warstwą społeczną byli kupcy, kupcy lnem. Nie byli to detaliści, zajmowali się handlem na bardzo, na ogromną skalę. Handlowali praktycznie z całym światem, nie tylko Europą, i poprzez porty w Hamburgu, porty amsterdamskie, ale też Londyn wysyłali swoje produkty za morze. Znali języki, nie tylko angielski, francuski, to było oczywiste. Jeszcze w tych językach prowadzili szeroko pojętą Korespondencję nie tylko handlową. Przez swoje wykształcenie interesowali się astronomią, minerałami. O zainteresowaniach astronomicznych kupców może świadczyć globus nieba, zresztą jeden z dwóch, które posiadamy w naszych zbiorach, oraz talerze cynowe, które zawierają dosyć interesujące przedstawienia. Jeden z nich przedstawia poszczególne fazy zaćmienia księżyca. Są też ciekawe przedmioty, które mówią o ich podróżach i o tych podróżach związanych jak gdyby z handlem. Mamy sporo i pokazujemy je tutaj fajansów z Delft. Posiadali bardzo obszerne biblioteki, byli oczywiście mecenasami sztuki.
Bogatych mieszczan stać było w owych czasach na hojne inwestycje. Barokowe wyposażenie starych świątyń oraz budowę zupełnie nowych. Oto ogromny drewniany model sławnego Kościoła Łaski. Trzysta lat temu wykonał go architekt świątyni jako swoistą wizualizację dla zamawiających projekt mieszczan. Specjalnie otwarty fragment dachu pozwala podziwiać misterną, niewidoczną na co dzień więźbę dachową i szczegóły zdobień. Również w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku cały region przeżywał dobre czasy za sprawą rozwijającej się w niesłychanie szybkim tempie turystyki. Trochę szokuje fakt, że już wtedy funkcjonowało w Karkonoszach coś, co dziś jest tylko marzeniem. Łącząca podgórskie kurorty malownicza linia tramwajowa oraz najprawdziwsze lotnisko z regularnymi liniami lotniczymi. Także przemysł pamiątkarski chyba wyprzedzał współczesność. Takie oto wspaniałe rzeczy można było wtedy przywieźć z pobytu w tym regionie. Interesującym działem jest również ten poświęcony etnografii regionu Karkonoszy. Już w holu muzeum można podziwiać typową i w oryginalnym rozmiarze chałupę wiejską. Można też obejrzeć modele innych typów domostw, a także wgłębić się, jakże często brakuje tego w innych muzeach, w całą tematykę, korzystając z interaktywnego panelu. We wnętrzu chałupy zaskakuje mnóstwo przedmiotów. Wśród nich intrygująca konstrukcja pieca, kredens na kolekcję ozdobnych talerzy, nieodłączny w dawnych Karkonoszach warsztat tkacki oraz prawie królewskie łoże z baldachimem.
Tematykę etnograficzną kontynuuje wystawa w następnej sali. Zachwyca tu zwłaszcza kolekcja pięknych damskich nakryć głowy. Okazuje się, iż dawny Dolny Śląsk nazywany był krainą czepców. Ich przebogate i misterne wykonanie wywołuje jakże zrozumiałą tęsknotę za posiadaniem tak pięknych części garderoby. Obok zobaczymy dawne rzemiosła. Warsztat z pomysłową projekcją ukazującą zawiłe etapy obróbki lnu oraz warsztat stolarski. Patrząc na te dziwne narzędzia, można naprawdę nabrać szacunku dla dawnych wytwórców. Dolnośląskie tradycje zostały wzbogacone po drugiej wojnie światowej przez naszych rodziców i dziadków. Jak się okazuje, i oni mieli swoje stroje oraz obyczaje, o czym zwykle dziś nie pamiętamy. Przeżywali też pionierskie przygody związane z osiedleniem się na tych ziemiach. Opowiadają o nich rzadkie zdjęcia, ciekawe dokumenty i klimatyczne eksponaty. Czas teraz na specjalność Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze – wystawę szkła artystycznego. Także i tutaj napotkamy interaktywne stanowiska. W tym miejscu znajdziemy plan wystawy i dokładniejsze opisy niektórych eksponatów. Tu zobaczymy zdobnika szkła przy pracy. A tutaj frajdę będą miały dzieci, których niełatwo oderwać od świetnie zrobionej multimedialnej gry. Wbrew pozorom to właśnie wystawa szkła artystycznego wywiera hipnotyzujący wręcz wpływ na zwiedzających. Szklane cacka z różnych epok tworzą niezapomnianą ucztę dla oczu. Misternie zdobione szkła czasów baroku, kolorowe i bogato zdobione szkła z dziewiętnastego wieku, zachwycające formy czasów secesji. Wyruszamy w podróż poprzez zmieniające się mody i rozumienie piękna. Szkło to nie tylko przedmioty służące do ozdoby. Sporą grupę stanowią pamiątki dla turystów z widokami najchętniej odwiedzanych miejsc. Te zaś niezwykłe, bo podwójne puchary, w których spódnica figurki jest także naczyniem, używane były podczas ceremonii zaręczyn. Przyszli małżonkowie musieli jednocześnie napić się z obu czarek, górnej i dolnej.
Sam proces wytwarzania szkła miał również swoje tajemnice. Wśród nich tak egzotyczne jak technika mącenia proszkiem z kości zwierzęcych, by uzyskać imitację drogiej porcelany, czy też niezwykła technika millefiori, tak pilnie strzeżona przez Wenecjan, że aż zapomniana. I w dziewiętnastym wieku w regionie Karkonoszy ponownie wynaleziona.
Drugą taką techniką, e, oprócz millefiori, e, był filigran. E, tutaj mamy na, na tej górnej półeczce przykłady przepięknych przedmiotów. E, jest tutaj filigran taśmowy, filigran spiralnie skręcany, e, filigran nitkowy. Jest to również bardzo trudna technika, również wymagająca przede wszystkim zręczności i dobrego wyczucia masy szklanej przez hutnika, ponieważ cały proces jakby tworzenia filigranowych naczyń jest na gorąco, przy piecu, na gorącej masie szklanej. W bezbarwne tutaj najczęściej szkło wtapia się bardzo cieniuteńką nitkę szkła. I tu chciałam zwrócić uwagę na ten dość niepozorny puchar, ponieważ tutaj oprócz samych nitek szklanych, które już jakby są precyzyjne i wymagające sporych umiejętności i sporej uwagi, to pomiędzy tymi niteczkami jest wprowadzony świadomie pęcherzyk powietrza. Czyli można sobie wyobrazić, jakiej precyzji, jakich świetnych umiejętności, jakiej maestrii potrzeba, aby taki przedmiot stworzyć.
Muzeum Karkonoskie posiada również pokaźny zbiór prac współczesnych artystów. Te fascynujące obiekty to efekt różnorakich eksperymentów ze szklaną materią. Przykuwają uwagę swoją formą, świeżością spojrzenia, a także niewyczerpaną pomysłowością. Ta część wystawy naprawdę otwiera umysły, fascynuje i inspiruje. Pokazaliśmy w naszym filmie tylko część tego, co kryje Muzeum Karkonoskie. Koniecznie odwiedźcie nas podczas pobytu w Karkonoszach, gdyż jest to dzisiaj jedna z najciekawszych atrakcji tego regionu.